Bo zobacz.
E, a, ale słuchaj, co jak co, on ma dobre e, comebacki. On potrafi e, fajnie odcisnąć.
Riposty.
Tak, no.
A, że, ale tutaj dla mnie według mnie było dziwne. Wierzcie lub nie, ale Fagata nie jest największą szmatą wśród influ- influencerek. Tromba zapytał, no, no to kto niby? A on mu, masz zasięg w lesie? Takie nawiązanie do mnie, ale...
Ale że, e, nawiązanie, że on siedzi z tobą i sprzedaje ci te informacje.
Tak, tak, tak. No, dla mnie to takie, wiesz, kurwa, zjebane.
No śmieszne, śmieszne. Nie no, śmieszne, śmieszne. Tak, to było śmieszne.
A co sądzisz o tym, że Tromba i Marcysia byli posądzani, że są moimi szpiegami?
Mm.
Uważasz, że coś w tym może być? Bo tak...
Ja nie wiem, no ja coś słyszałam, kurde, wcześniej, zanim to wszystko zaczęło wychodzić. Nie wiem kompletnie, bo to mogło być jakiś ten, ale gdzieś już kiedyś coś słyszałam, więc nie wiem.
Ale że co słyszałaś?
No dosłownie to.
Że oni są, kurwa, moimi szpiegami?
Do, dosło, dosłownie to słyszałam.
Ja pierdolę, ale wy macie bani. Znaczy powiem ci tak. Ja z Trombą poznaliśmy się na High League'u i faktycznie normalnie gadaliśmy, nie? I mi, dla mnie to właśnie było fajnie, że niby mam dramę z, z, z ekip, z Wersow, ale on potrafi ze mną normalnie gadać.
Wersow?
I on też powiedział, że okej, te moje sprawy z Wersow są moje sprawy z Wersow, ale on ze mną będzie gadał normalnie. I sobie gadaliśmy z szacunkiem, nie?
Mhm.
I, no i to tyle, kurwa. I tyle. Marcysia do mnie na pewno jakiś dystans czuła, bo ona nawet jak gdzieś się pojawiała koło Trąby, to nic do mnie nie gadała, ale z Trąbą sobie normalnie gadaliśmy. Tak samo tego Kubę Nowaczkiewicza, dużo z nim, bo y, ja byłem w narożniku Carlito, a oni, mieliśmy razem szatnię wtedy, nie?
Mhm.
Więc jakby spędziliśmy cały dzień na tym pierwszym High League'u.
No. Mhm.
E, ale że wy kurwa sobie wymyślacie, no to
Jak wymyślacie? Ja nic nie ten, ja nie, ja nie mówię, że to jest prawda, ja tylko mówię, że już to kiedyś wcześniej słyszałam.
Pięć złotych.
przecież on ma kurwa tam i udziały, no to by tak naprawdę sam sobie niszczył finanse i swoje y, spółki, żeby, żebym ja se kurwa filmik nagrał na YouTube'a, nie?
No też, też mi, też mi się to nie zgadza. Też, te, też, też mi się to nie zgadza, aczkolwiek no już gdzieś tak kiedyś słyszałam.
Jakieś pojebane.
Śmieszne jak ty teraz, nie wydaje mi się, że ty jeszcze teraz byś tak mocno się bronił, gdyby to była e, prawda, wiesz, ty teraz...
Znaczy nie, jeżeli to by było prawda, to ja bym kurwa to teraz już opublikował, bo bym był z tego dumny, że zobaczcie, jakim jestem czarnym charakterem. Umieściłem w ekipie...
Nie, no ja, ja prawdopodobnie nie mógłbyś sobie tego tak po prostu ujawnić, miałbyś coś podpisane, no.
Kurwa, czyli on podpisał ze mną umowę Tromba.
Nie. Nie, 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 absolutnie nie, bo zaraz będzie, że ferment.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie, ja po prostu mówię, że gdzieś tam słyszałam, ale no tak jak mówię, nie klei mi się to.
Aha.
Byłabym mocno zdziwiona.
Ale to co, jakie informacje by mi kurwa oni dali? Że o logo? Że to oni mi powiedzieli o tym logo?
Nie, nie wiem, nie wiem, jakieś coś z ekipy, ze środka.
Podejrzewam, że oni kurwa nikt z nich nie wiedział o tym logo, bo jakby wiedzieli o tym logo, to by się zabezpieczyli wtedy, nie?
Nie wiem, nie wiem. Ja uważam, że to jest za grube, że to tak nie, nie ten.
Podejrzewam, że nawet Friz nie wiedział o logo. No ale fajne, ja się co uśmiałem trochę.